Z tej strony Franek i gramy w Block Dasha do trzech. Jak chcecie nas zaprosić z nami pograć, to wpisujcie nasze niki. Mój nick to jeden dwa trzy trzy Franek, a jego to...
Mamy to jeden, dwa, trzy. O to właśnie chodzi.
Ja nie mogę, tak cicho mówiłeś i nagle takie uuu. Dobra, lecimy z tym koksem. Wiadomo, że z nim wygram trzy zero. A jednak mam tragiczne pingi. Widzowie widzą, jakie mam pingi, jak mi się zacina. Ej, nie mogę przestać, dobra. No, jak ja zginę, to przez pingi. Przecież my tutaj to czasami do setnych fal przy ten dochodziliśmy, jak czasami nawet trzysta osiemdziesiąt którąś, na którejś fali byliśmy, nie Antek?
Tak.
No właśnie. Tylko że mieliśmy wtedy dobre pingi. Nie to co teraz.
Tak w ogóle jesteśmy w Chorwacji.
Na wakacjach. No, muzyczka u ciebie. Ja nie mogę.
Fajna.
No Stumble Guysa. A żeś się zaciął. Tu przeżyłeś? Ale oszustwo. Piszcie w komentarzach cheater. Oh shit. Dobra, jestem przegrywem. Jestem przegrywem, dobra. Ale dopiero jeden zero.
jeden zero dla mnie.
To widzimy się, widzowie, po krótkiej przerwie. Siemano, widzowie, już wróciliśmy. No i teraz wiadomo, że będzie trzy jeden, bo ja aż go tak rozgromię. Bo ja przegrywam tylko przez pingi. Tylko przez pingi. Coś ci ta pompka nie idzie. Ty, bo nas łączy. Antek, Antek. Dobra, pewnie słyszeliście tą rozmowę, ale to była rozmowa z moim tatą, nie? On mnie bardzo wspiera, oj bardzo. W ogóle kto kocha swojego tatę, niech daje, niech da lajka.
A jak kocha mamę, niech napisze komentarz.
A jak kochacie ich dwóch, to po prostu dajcie lajka i komentarz.
I suba.
No, suba to też możecie dać.
Lajka i suba. I komentarz, że kochacie obu.
No.
I będziemy wiedzieli, kto kocha obu.
Oj, oj, mam laga. Oj, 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 oj. Skok. Zginąłem? Nie. Jezus, widzowie będą widzieć, jakie ja mam pingi tragiczne. Dobra, widzowie, znów widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, widzowie, jak niestety widzicie, przegrywam dwa zero. Ale teraz takie oro zrobię, że wygram teraz trzy rundy.
Bo idziemy, idziemy do sklepu.
Dobra.
Chcesz coś zjeść?
Nie. A to był mój drugi rodzic. Mama. <laughs> Czemu, czemu jego rodzice nie wchodzą do pokoju? Tylko w ogóle cały czas moi. Bez sensu.
Jesteśmy w naszych rodziców. Moi rodzice. Ten. Jesteśmy w pokoju mojej, moich rodziców. A oni w ogóle tu nie wchodzą.
Tylko moi, którzy nawet tu nie mieszkają.
Tu mieszkają kilka piętr wyżej.
Lub jedno piętro. Jedno, a no faktycznie dwa.
No ale dwa pokoje. Dwa pokoje.
No, oj, mam laga. Dobra.
Robię save'a.
Ej, ale widzowie będą widzieć, jakie ja mam lagi.
Jak zrobię save'a, daję ci suba.
No i, no i to jest ten twój save.
No. Typie. Akurat wtedy, kiedy chciałam zrobić save'a, dostałam sto pingów.
<laughs> Dobra, to widzowie widzimy się zaraz. Mamy widzowie, a widzicie, jest dwa jeden przez niby se... Wy mojego kolegi, znaczy no, w sumie kuzyna. No. On mówi, że w piątej fali będzie robił save'y. Raczej te save'y mu coś nie wyjdą.
Pewnie jednego, bo <laughs> więcej nie uda mi się zrobić.
Mm, takie pingi są szalone. Mm.
Będziesz to nie. Na razie jest fajnie.
<laughs> Nie.
Widzisz, jak cię uratowałem?
Ty nie. Czemu spadłem?
No Franek! No teraz...
Mogę na to wejść.
Zaraz zginiesz przez pingi.
No, co znaczy mam po sto sześćdziesiąt pingów.
Hmm? Ale właśnie nie. Jak teraz przejdziemy tą falę...
I mam laga. Dobra. Nie mogę.
No, szósta fala, mordo. Siódma już.
No, robię save'a.
No to.
O kurde, nie, bo tu, jest, tu mogę zrobić save'a.
No to okej, to ja sobie robię emotkę. Ja, ja, wa, ja, wona.
Kurde!
No dobra, czyli finałowa. No to bye bye widzowie, widzimy się zaraz. Dobra, sie, siemano widzowie. Jest finałowa runda, e, gramy z botami, bo właśnie coś goście dołączyli, nie wiem, może to są widzowie. I dołączyli do gierki, ale później wyszli. Tylko gramy z botami. Jak przegramy z botami, to, kasu, to filmik idzie do śmieci.
Do kosza.
Do śmieci. No w sumie, no ale do kosza czy też do śmieci. Chodź. Ej, gdzie jest bot? A, pierwszy bot już jest dead. Czyli tego drugiego muszę wykasować. Chodź, drugi bocie. Spadaj. Nie. Ten bot jest za dobry. Dyk. Jaki fart.
<laughs>
Bocie, giń. Bocie, bocie. Bocie, panie bocie.
Zamina, mina, e, e.
E, e. Ojej, co ja klikam? O nie.
Ej.
Hop.
Teraz wielki finał.
Co bocie, bocie?
Amina, mina, e, e, waka, waka.
E, e, e. To się rusza, ja nie. Hop. Jezus.
Tamten bot już odpadł.
A lubicie tą nową grafikę klo- klocków, które się rozwalają na Block Dashu? Bo ja wolałem tą starszą. Patrz. Jest! Żyjesz?
Żyje.
Nie no, jaki save chłop zrobił. O, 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 muszę, muszę spokojnie.
Mówiłem, że jestem save dobry.
Ja na spokojnie.
Nie.
Oho.
Nie odbiło mi od domu.
No chłop, już nowe klocuszki były, no. Czyli widzowie, finałowo wygrałem ja trzy do dwóch. No to pa.
A przegrywał.
<laughs> No to pa.